Dwie trzecie Polaków odczuwa zadowolenie ze swojego życia. siedemdziesiąt jeden procent z nas czuje, że może podzielić się swoimi sprawami z bliskimi i przyjaciółmi. Aż osiemdziesiąt dwa procent uważa, że nasze zdrowie leży w naszych rękach. To tylko niektóre z wyników pierwszej edycji raportu U S P Zdrowie Style Zdrowia Polaków dwa tysiące trzynaście. Powstał on na podstawie badania przeprowadzonego w kwietniu i maju wśród ponad tysiąca osób. Cel? Zilustrowanie podejścia Polaków do zdrowia.
Raport jest częścią szerszego programu. Nie jest to tylko jedynie wydrukowany dokument. Przez najbliższe tygodnie, a nawet miesiące będziemy bardzo dużo o tym mówić w mediach i będziemy edukować, starali się edukować nasze społeczeństwo. Wynika to z naszej misji. misji. Zmieniamy świat wokół Ciebie w trosce o zdrowie Twoje i Twoich bliskich.
Oto, jakie grzechy względem swojego zdrowia najczęściej mamy na sumieniu.
Niepokoi fakt, że jednak ta wiedza w niewielkim stopniu przekłada się na działanie, że większość zachowań ma mało cech prozdrowotnych i to rzeczywiście budzi niepokój. Brak aktywności fizycznej, jedynie czternaście procent deklaruje uprawianie jakichkolwiek zamierzonych wysiłków fizycznych, no objadanie się, czego wyrazem jest nadmierna masa ciała i nadal znaczący odsetek palaczy. W badaniu tym mamy dwadzieścia sześć procent zadeklarowanych palaczy, co jest zgodne z informacjami pochodzącymi z innych źródeł i również pewne złe sposoby radzenia sobie ze stresem albo przez objadanie się, albo przez używki, nie tylko papierosy, ale także i alkohol.
Jesteśmy za bardzo zestresowani i te sposoby obniżenia poziomu stresu, które wybieramy, nie są konstruktywne.
Jesteśmy drugą Japonią, bo z Japonią i Koreą Południową jesteśmy na szczycie tych najbardziej zestresowanych społeczeństw.
Ale raport przyniósł również pozytywne informacje.
Większość z nas przywiązuje wagę do swojego zdrowia i jest przekonanych o tym, że nasze zdrowie zależy od nas samych. Ja myślę, że to jest bardzo ważny wniosek, że tego typu świadomość w społeczeństwie występuje powszechnie.
Mamy ciągle bardzo silne relacje rodzinne i relacje z bliskimi. To pozwala nam na to, że te, to zdrowie społeczne w przypadku większości z nas jest na dobrym poziomie. Mimo wszystko y, kontaktujemy się z lekarzami. Gorzej jest już z słuchaniem ich rad i tego, co mają nam do powiedzenia, ale to może też wynikać z tego, że lekarze nie trafiają do nas ze swoimi radami, ale rzeczywiście oni są ciągle dla nas autorytetami. To jest y, też baza, na której można bardzo wiele zbudować.
Coraz lepiej rozumiemy, że nasza kondycja psychiczna, nasze samopoczucie, nasz nastrój, nasza samoocena ma wpływ na kondycję fizyczną, a ona z kolei, czyli nasze samopoczucie fizyczne, wpływa na kondycję psychiczną.
Nasze postawy wobec zdrowia są niezwykle zróżnicowane. Badanie pozwoliło wyłonić osiem stylów charakterystycznych dla Polaków. Co czwarty z nas jest poprawnym optymistą, co piąty pozornym twardzielem. piętnaście procent to zmęczeni herosi. Kolejne style to świadomi indywidualiści, zdesperowani buntownicy, niepocieszeni podjadacze, pogodni mędrcy, towarzyscy hedoniści.
Trafiłem do grupy najliczniejszej, więc trudno powiedzieć, czy dlatego, że to jest sylwetka, która najlepiej wypada w samoocenie, do tak zwanych poprawnych optymistów, czyli tych, którzy mają wiedzę i starają się tę wiedzę również wykorzystać w życiu. Mówimy oczywiście o wiedzy dotyczącej właściwego stylu życia.
Ja reprezentuję segment, który się nazywa świadomi indywidualiści, czyli my potrafimy dbać o siebie, natomiast naszym słabym punktem, czyli wyzwaniem, które stoi przed nami, to są relacje społeczne.
Ja zakwalifikowałem się do indywidualistów. Dbam o zdrowie, rzeczywiście dużo ćwiczę, regularnie ćwiczę, uważam na to, co jem, nie stosuję diety.
Pogodny mędrzec to jest mój styl. Myślę, że byłem świadomy, <laughs> że, że taki, taki ten styl będzie, ponieważ tak jak już wspomniałem, prowadzę bardzo zdrowy styl życia, uprawiam sport, jestem weganinem.
Na stronie style zdrowia kropka p l każdy może sprawdzić swój indywidualny styl i dowiedzieć się więcej o swoim zdrowiu.